Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie w drugiej części Tajlandii.
I już w trzeciej sekundzie filmu robimy stop, ponieważ zanim przejdziemy do pająków, to chciałbym pokazać Wam, co znalazłem na jednym z najsłynniejszych tajskich pływających targów w Damnoen Saduak.
Tam proszę bardzo, pan daje pytona tygrysiego. Jak u nas nad polskim morzem. Nie wiem, czy to jest moralne, czy nie, ale no pan daje. W każdym razie taki pyton tygrysi, który tu występuje naturalnie, też może zostać przyuważony na tym całym targu. Tam za mną też pan ma wielkie pytony tygrysie i sobie można zrobić z nimi fotę. W sensie fajnie, ale nie wiem, czy, czy ja bym wykorzystywał tak do celów komercyjnych. Wąże. No. A tak wygląda targ. Ogólnie dużo wody, dużo ludzi, dużo rzeczy. Znowu są te robale, czyli te fajne żółto-niebieskie przezierniki. Jest Eupatorus, jest Heterometrus, jest nawet ptasznik jakiś, jakieś tam inne rzeczy. Także motylki, nie motylki, dużo, dużo pierdółek. Ale czajcie w ogóle, ile tego jest. Tutaj są wszędzie, wszędzie te same motyle i owady. I są ptaszniki, czyli pewnie jakieś cyriopagopusy i tak dalej. Jest serio mnóstwo rzeczy. I z takich preparowanych rzeczy, no to jeszcze mamy yy, nietoperze. <laughs> To jest... O, nawet Papilio ulysses się trafił. To ciekawostka, bo to jest motyl z Indonezji. O, a tu se można zapłacić sto batów i ci ryby obgryzają naskórek. O, i kolejne cudne motylki. Jeszcze jakieś ksylotrupesy. To są chyba w ogóle te pazie, które widzieliśmy przy, przy kąpielisku. Matko, ale tu jest bibelotów. Jezus Maria. Miliard rzeczy, serio. Jest nietoperek. <laughs> W ogóle jak on wygląda. <laughs> Co? Tutaj jakieś te. Jest atlas. Są te motylki. Ciekawostki, Eupatorus i tak dalej, i tak dalej, skorpiony. Ale to mi zrobiło dzień.
No dobrze, wystarczy tych targowych ciekawostek, przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli udajemy się do Parku Narodowego Samroi w poszukiwaniu pająków.
W pierwszej części nie znaleźliśmy żadnych pająków, co jest trochę żenadą z mojej strony. No ale dzisiaj mamy szansę to naprawić, ponieważ jesteśmy w Parku Narodowym Samroi. Tu jest w ogóle bardzo ładnie, piękne miejsce, tam jest taka rajska wyspa i tak dalej, i tak dalej. Jest widok na inne wysepki, cudna sprawa. Natomiast jest tutaj las, las Grzybas. Nie no, las Grzybas to nie, ale jest las całkiem ładny, yy, iglasty, co ciekawe. Tu, tu są wszystko drzewka iglaste. No i fajnie by było, słuchajcie, spróbować coś znaleźć.
Ja już nawet nie marzę o tym, żeby znaleźć jamę ptasznika, chociaż to by było oczywiście najlepsze, co mogłoby mnie spotkać. No, możemy pogrzebać. Znaczy, no, no pogrzebać o tyle, o ile, no bo to jednak jest park narodowy, więc nie możemy tu robić demolki, ale coś tam pogrzebać możemy i spróbujemy znaleźć jakiegoś fajnego zwierza. Dobra, uwaga, mamy coś. Na tym drzewie, mniej więcej w tym miejscu, znalazłem przezajebistego skakuna. No jeden z ładniejszych w ogóle, jaki widziałem, jeśli chodzi o wszystkie moje wyjazdy. Ja go na razie widzę tak kątem oka i y, dobrze by było się przepiąć na makro, ale żeby się przepiąć na makro, to się muszę przepiąć na makro. Paolo Wojciello.
Dobra, słuchajcie, mamy problem, bo on mi zeskoczył i ja już go... O, jest, dobra, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Nie przybliżę się do niego chyba aż tak. Albo może się przybliżę? O, jednak nie. Słuchajcie, to jest takie maleństwo i tak zasuwa, że ja i tak robię co mogę, żeby wam go pokazać. No przerąbane jest go nagrać. No, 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 no. O, dobra, stanął. Ale w ogóle jest śmieszny, ty.
Na ręce też jest śmieszny, jak sobie tupa. Skoczył mi na obiektyw na chwilę, ale ogólnie ten skakun jest przepiękny. Serio, jest absurdalnie ładny. Taki zieloniutki. Dobra, skakun był spoko, ale teraz patrzcie, znalazłem taką fajną dżunglową ścieżkę i dosłownie wejdę sobie tutaj kawalątek, bo może a nuż jakaś nora ptasznika się trafi. Widzę, że jakieś motyle lata, latają, ale tutaj, kurde, tu chynchów, panie, i cimno, a ja jestem w klapeczkach, więc to jest kiepski pomysł, żeby tu włazić. Ale co my tu mamy ciekawego? Z ciekawostek to jest bardzo dużo komarów, ale w sumie nic dziwnego, bo jest jednak środek, w sumie ała, środek dnia, upał, sucho i w ogóle. Tam sobie makak siedział, bo tu na, na dziko normalnie makaki występują <laughs> i, i kradną ludziom jedzenie. Więc yy, tak. Idziemy jeszcze pogrzebać przy drzewach, bo przy drzewach są nory, a w norach mogą być pająki.
Z tego co widzę, to na razie jest tutaj bardzo dużo mrówek. I to takich śmiesznych mrówek.
O, słuchajcie, ale jaszczur przede mną w ogóle się ruszył, nie zauważyłem go przed chwilą. I no stanąłem metr od niego, czajcie to? Jakie wielkie! Ale piękny! Serio, pojęcia nie mam co to jest, natomiast jest przepiękny.
No czajcie gada. I to ma normalnie z czterdzieści, no dobra, czterdzieści może nie, ale z trzydzieści centymetrów to ma. Absolutnie fantastyczne kolory. Ten boczek to normalnie aż jest pomarańczowy. Cudeńko. Ja spróbuję podejść bliżej. W sensie jak tylko, blisko jak tylko się da. O! Ale koleżka tu spyla. Ale jest przepotężny. W sensie, i ten ogon ma taki strasznie gruby, przynajmniej u podstawy. Jeszcze z tego co widzę, to ono ma takie aż niebieskie zabarwienie tylnych odnóży. Nie wiem, czy to jest opalizacja, czy, czy, czy co, ale no cudo. Pamiętacie, jakiś czas temu nagrywałem film o czymś, co się nazywa mrówkolwy. I mrówkolwy to są takie sieciarki, które y, mają tę <laughs> specyficzną cechę, że ich larwy budują właśnie takie stożkowate lejki. I tutaj tych lejków jest bardzo dużo. I mam wrażenie, że jednego takiego mrówkolwa udałoby mi się odkopać. Tylko że to się zapada strasznie. Dobra, tu się nie uda, ale yy, spróbujemy z innym, bo tych lejów tutaj jest mnóstwo. No czajcie. Zaraz jeden obok drugiego i to na całym terenie to są setki, jak nie tysiące. O, czajcie, w ogóle tu mrówka wpadła i próbuje się wydostać. Zobaczymy, może ją mrówkolew zgarnie. O nie, wydostała się, przypał. Weno tam. Kurczę, no przeszukałem trochę tych jamek i normalnie ani jednego mrówkolwa nie da się znaleźć, czajcie to? Nie wiem, czy one się wszystkie wyniosły, czy wyzdychały, nie mam pojęcia. W każdym razie nie ma, a tych nor jest tu serio dużo. No trudno. To trzeba będzie, o kolejne, trzeba będzie nagrać e, o nich osobny film po prostu i tyle. Dobra, na razie tyle, bo jestem już cały upocony i brudny. Potem jeszcze lecimy do jednego parku narodowego, więc może tam uda się znaleźć więcej zwierzątek. Natomiast no myślę, że i tak skakun i ta jaszczura na mnie zrobiły kolosalne wrażenie, bo nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Piękne są. No i, i tyle. I widzimy się w kolejnym etapie. Może jednak ten dzień nie jest aż taki stracony, bo znalazłem coś. I czajcie, no ewidentnie jest to nora pająka. Całkiem spora, tak mi się wydaje. No i grzebniemy tu, spróbujemy tego gnoja wy... U, co to jest? Ej, tu zaraz obok na liściu. Jasny gwint, co to w ogóle jest? Ej, nie mam pojęcia, co to jest, serio. To jest jakiś owad, ale... <laughs> Jaki rząd? Nie wiem. Spróbowałem go wygmerać patykiem, ale to nic nie dało, więc wrzuciłem mu mrówę. No i kurczę, może wylezie. Fajnie by było, żeby zobaczyć chociaż co to jest. Do jakiej rodziny należy, nie wiem. Może jakieś makrotele albo coś.
A gdzie tam? O, dobra, coś było. Ej, coś wylazło. I co to było? Nieduże, z tego co widziałem, bardzo szybkie. Może jakiś lejkowiec albo coś. Dobra, moi drodzy, wyjąłem całą tę norkę i się okazuje, że to faktycznie jest jakiś lejkowiec normalnie. Taki tropikalny, ale lejkowiec. O. I znaczy i w ogóle jest przepiękny. Łopanie, ale to jest ładne. Absolutnie fantastyczny pająk. Tu też widziałem, że on potrafi się żywić krocionogami, bo na fragmencie sieci jest normalnie padnięty krocionóg. I mam niestety trzy procent baterii na aparacie makro, no ale spróbujmy coś tam nagrać. A ten maleńki owad, co ja nie wiedziałem, jaki to jest rząd, to jest normalnie, słuchajcie, mała modliszka. Ja dopiero jak zobaczyłem ją w kadrze makro, to wyszło szydło z worka, wszystko się okazało e, tak, jak być powinno, że to właśnie jest modlicha. E, po prostu zmylił mnie kształt jej odwłoka. No ale fajnie, znaleźliśmy bardzo ciekawego pająka, który nie mam pojęcia do jakiej rodziny nale... Wow! O, damn! Ale tam coś poleciało! Prosto skrzydło jakiś, na pewno, czyli no po polsku pasikonik. Ale o, skubany jaki wielki! I wylądował gdzieś tu. No jestem prawie, prawie pewny. O, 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 jest, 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 jest. Jest, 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 widzę. Pff. Aha, no to se poleciał. O, skubaniec. Widzę go jak tylko leci. I wylądował, okej. Słuchajcie, podejrzewam, że nie uda mi się podejść bliżej, natomiast, e, natomiast wiem, gdzie, gdzie jest. No i jest przepotężny, nie? Ale on tak lata, że ja w życiu nie podejdę bliżej. O właśnie, widzicie, leci sobie tam. Dobra, tam wylądował. Totalnie strasznie płochliwe. I powolutku podchodzimy. Podchodzimy. Widzę go. Ogólnie. O. Ha. Marzenie ściętej głowy. Nie mam w ogóle jak skubańca nagrać.
Dobra, słuchajcie, mam w zasięgu wzroku oba prostoskrzydłe. Pierwszy jest tu. Jest bardzo ładny swoją drogą.
O, w centrum kadru go widzicie. A drugi gnój, dużo większy, jest tam. I najlepiej to by było w ogóle złapać oba, ale wątpię, że mi się to uda, tak szczerze.
Jest bardzo ładny. I ma takie fajne, właśnie tutaj to, co chciałem wam pokazać. To dlaczego mi zależało, żeby go tak wam pokazać, to są te jego właśnie odnóża, które od wewnętrznej strony, zobaczcie, są pomarańczowe. No przecudowny stwór. Dobra, dobra, bo już się wyrywa, trzeba będzie go puścić i oj. Dobra, i se poleciał. Dobra, widzę, że część wycieczki już wróciła z góry. No i tyle. Na razie myślę, że wystarczy, bo już się ze mnie leje. I... Aha, tam motylek lata, no. I tyle. Ja sobie teraz idę trochę odpocząć, a potem widzimy się w kolejnym parku narodowym. Hej. Czajcie, coś wam pokażę, bo to jest też ogólnie śmieszne dość. Tu, jest, tu są setki takich maleńkich, prześmiesznych krabów, które spylają. I normalnie faktycznie są ich setki. O, tu koleżka się szybko zagrzebał. I tutaj też. I słuchajcie, momentalnie one się zagrzebują wszystkie. O, no, pokaż się. A ty? Czajcie skubańców. Cyk, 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 cyk. I już nie ma. No. No dawaj, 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 dawaj. Hej. Co w ogóle, ile ich tu jest? Ej, no bez kitu. Ja pierdzielę. Mega śmieszne. Pokażę wam jakiegoś, bo są strasznie zabawne.
A jak stawiasz nogę, to zobacz, jakby się koło obsłyszało. Koło, koło nogi.
O, widzicie? I mają takie śmieszne te... O, już będzie je szczypał i gryzł. Przezabawne. Dzień dobry widzowie, nadaję do Was z pokoju hotelowego w Mu pięć. Jakby ktoś nie wiedział, to jest takie miasto, które ma cyferkę w nazwie w Tajlandii. No i jestem w pokoju hotelowym. I ktoś by się zapytał, dlaczego w tym momencie nie jestem na robalach i nie grzebię w krzakach. Yy, no właśnie dlatego to trochę nagrywam, bo to miał być odcinek trzeci z Tajlandii, a odcinka trzeciego nie będzie. Nie będzie z bardzo prostej przyczyny, ponieważ w końcu tajskie jedzenie mnie pokonało i nie wdając się w takie bardziej lub mniej przyjemne szczegóły, no to po wczorajszej kolacji zeszło ze mnie absolutnie wszystko, absolutnie wszystkimi możliwymi otworami, łącznie z nosem, bo się posmarkałem. Więc leżę, znaczy teraz siedzę, ale ogólnie leżę cały dzień i umieram i, i no wiadomo, że wolałbym grzebać za pająkiem, ale no w takiej sytuacji Jak jestem cieniem człowieka, to, to nic się nie da zrobić. W każdym razie, yy, to będzie końcówka chyba drugiego odcinka. Mam nadzieję, że tego materiału wystarczy na dwa odcinki. No nie znaleźliśmy ptasznika. Szkoda, co prawda jeszcze jutro mam jeden dzień w Bangkoku, yy, bo jak nagrywam to dzisiaj jest czwartek po południu, piątek Bangkok i sobota rano wyjazd do Polski. Wylot. Yy, więc, więc może, chociaż tam, no, no nie oszukujmy się, w wielkim mieście nie nagramy ptasznika. Mam nadzieję, że te dwie części wam się podobały. Ja idę zdychać dalej. I dajcie znać, co byście poprawili, albo czego byście nie poprawiali, albo co. Ale jest, jest, jest jazz, no. Noc nieprzespana i takie fikuśne problemy to, to może, może to niszczy człowieka. I w sumie dziękuję wam bardzo za dotrwanie do końca i widzimy się w kolejnych materiałach, które będą realizowane już na terenie Polski, naszego pięknego kraju. Hej!